Na ostatniej demonstracji pod ratuszem pan przewodniczący był zresztą jak zwykle z dala od fleszy, z transparentem tylko jakim.
No, byłem z planszą, którą przygotował mój kolega, przyznaję to uczciwie, zrobił to Oliver Kubicki, kolega radny, z artykułem 48 z Konstytucji, którego zacytuję w tej chwili. Rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Wychowanie to powinno uwzględniać stopień dojrzałości dziecka, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz jego przekonania. Ja tam byłem nie jako polityk, nie jako człowiek, który przychodzi wezwany przez kogokolwiek dlatego, że musi, tylko byłem tam jako ojciec, a jednocześnie dziadek. Taka moja rola.
Na scenie między innymi stała pani Kaja Godek. Czy pan przewodniczący jest zaskoczony tym, że startuje z list Konfederacji?
Ja myślę, że nie jest to zaskoczenie, dlatego że jest wpisanie się pani Kai chyba w pewien plan działania, który ma już od dawna, dlatego że blisko jej do tych środowisk, z którymi była podczas posiedzeń komisji w Sejmie. Myślę, że dla wielu osób jest osobą rozpoznawalną, która na tej sprawie buduje swoją rozpoznawalność. Natomiast myślę, że nie jest to temat do budowania rozpoznawalności. Nazwałbym to tak. To jest temat, który jest oczywistym tematem dla każdego, kto ma rodzinę i tych, którzy planujemy bycie w rodzinach, dlatego że ochrona życia jest wpisana przede wszystkim w nasze serca. I tam trzeba mieć tę ochronę życia jako podstawę, bo każdy, kto myśli racjonalnie, ma sumienie. To jest pierwsza rzecz podstawowa. Natomiast prawo jest rzeczywistością, która jest potrzebna, ale czekamy na wyrok Trybunału Konstytucyjnego i to jest dla nas istota sprawy dzisiaj, dlatego że toczenie tej debaty w przestrzeni publicznej i zarzucanie komukolwiek konieczności zmiany jest o tyle trudną, że powoduje niesamowite zamieszanie na ulicy. I my to doskonale widzimy efekty tego zamieszania potem i atak na Kościół, który następuje z automatu, bo czarne marsze nie kończą się w obszarze miejskim, tylko idą pod kurię.
Pan przewodniczący pod swoim adresem również słyszy właściwie od początku kadencji, że w związku z tym, że zaniechał sprawę, czytaj, chce, żeby to Trybunał Konstytucyjny zadecydował wyrokiem, ma krew na rękach tych setek dzieci a z zespołem Downa, które są abortowane.
Ja bym chciał bardzo, żebyśmy nie manipulowali faktami, tak? Ja mam na rękach swoje dzieci oraz ostatnio swojego wnuka. To na początku. Jestem Panu Bogu ogromnie wdzięczny, że dał mi dzieci, dał nam, mnie z moją żoną, ten dar, którym jest ósemka dzieci. Teraz dał mi pierwszego wnuka i ufam, że taka jest rola rodziny. Społecznie i politycznie widzę przestrzeń do tego, żeby się to zadziało, ale tym działaniem musi być wpisanie w konstytucję ochronę życia od poczęcia do naturalnej śmierci. I taka jest rola działalności poważnej partii politycznej, która prowadząc Swoje działania pod tym względem przewiduje to i walczy o dobry wynik wyborczy. Dzisiaj jesteśmy przed wyborami do Parlamentu Europejskiego i ten temat moim zdaniem dzisiaj jest tematem, który jest oczywisty dla ludzi związanych z Prawem i Sprawiedliwością. Nie jest konieczny do tego, żeby był na sztandarach. Takie jest moje patrzenie.
Wielu komentatorów mówi, że po pierwsze temat związany z LGBT został celowo wrzucony przez siły związane z Koalicją Europejską, dlatego właśnie, że to sprowadza rozmowę tylko do poziomu obyczajowego, podając tlen właśnie skrajnej prawicy, lewicy, natomiast na przykład spychając na dalszy plan piątkę Kaczyńskiego, czy też sukcesy rządu. To możliwe?
Ja myślę, że nie ma nic, co jest przypadkowe w działaniach kogokolwiek ze strony Koalicji Europejskiej. To jest po pierwsze, jest to głęboko przemyślany plan. Dzisiaj schowanie pana wiceprezydenta Rabieja i brak jego aktywności też z czegoś wynika, ale patrząc na to, że są to tematy, które nie można ich nazwać tematami zastępczymi, bo są tematy ważne.
Nie można na nie nie reagować.
Nie można na nie nie reagować, stąd obecność nas jako ojców, matek i dziadków i babć, ale jednocześnie też z pewnością jest to rzecz o tyle istotna, że dzisiaj musimy patrzeć na to, czego się boją ci, którzy muszą rzucać tematy zastępcze. Idziemy do przodu i myślę, że ta walka o zmianę jest walką istotną. Myślę, że temat sukcesów rządu odbierają ludzie.
Wielu komentatorów mówi i również wielu polityków, że Rosja, Putin od zawsze działają w ten sposób, że wzmacniają wszelkie radykalizmy. Nie jest tajemnicą, że ludzie związani z Konfederacją są mocno prorosyjscy. Czy to jakoś się zazębia? Czy pani Godek może o tym nie wiedzieć?
Mam nadzieję, że ta refleksja przychodzi każdemu, kto wie, że skrajności są wspierane, natomiast nie stawiam oskarżeń wobec nikogo. Proszę o jedną rzecz wszystkich polityków idących do wyborów. Troszmy się o rodzinę. To jest najważniejsza wartość, która dzisiaj jest przed nami do uchronienia w całej Unii Europejskiej. Jeżeli z takim przekazem ochrony rodziny, która wyraża się w polityce Prawa i Sprawiedliwości przez działania Piątki Kaczyńskiego i wszystkie inne działania od początku, kiedy rządzimy, jeżeli te wartości przeniesiemy do Parlamentu Europejskiego, wygramy dla Europy, wygramy dla Polski, wygramy dla świata.